Witam Was bardzo serdecznie, tym razem z mojej łazienki, a to dlatego, że chcę Wam pokazać, jak stylizuję swoje włosy. W tej chwili moje włosy wyglądają, no tak jakbym po umyciu. Wczoraj myłam wieczorem i one się same po prostu wyschły. Ja mam włosy kręcone, z tym, że one jak są mokre, to są bardziej kręcone, jak wysychają, to już są bardziej proste. No a im są dłuższe, tym się mniej kręcą. I takie no, surfowe, <laughs> surfowe fale mam w tej chwili. Jeszcze nie nakładam na nich olejek, więc one się puszą i to dosyć mocno. Lokówka już jest nagrzana, więc zaraz będę Wam pokazywać, jak ja to robię, jak ja je podkręcam. A jeśli chodzi o surfowe fale, to, to od razu mi się kojarzy film z moim ulubionym aktorem Keanu Reeves Na fali, z Patrickiem Swayze również. Świetny film, polecam Wam obejrzeć, jeżeli ktoś nie widział. Muszę rozczesać te swoje fale. Także rozczesuję, zaraz Wam się pokażę. Tak wyglądają moje włosy po rozczesaniu. Ja mam włosy wysokoporowate, a to dlatego, że ciągle nakładam farbę, bo no już niestety w tym wieku to już siwizna jest. Staram się używać kosmetyków, czy szamponu, czy odżywek z keratyną, które by odbudowały te włosy. W swoim czasie bardzo mi wypadały i to w tak strasznej ilości, że bałam się czesać. Pomógł zabieg z naftą i to pomogło. W tej chwili wypadają tak normalnie, mogę powiedzieć. <laughs> Czyli zawsze coś na szczotce zostaje. Musicie wiedzieć, że ja mam również i hashimoto, i choroby autoimmunologiczne, i choroby tarczycy, także to jest z tym związane. Teraz nałożę sobie na włosy olejek. Jak myję włosy, jak ostatnio spłukuję właśnie odżywkę czy jakąś maskę, to robię tak, że schodzę od gorącej wody do takiej zimnej, żeby zamknąć tą łuskę włosa, więc one nie są w złym stanie w ogóle. Naprawdę są odżywione, są takie jędrne, fajne. Ja zawsze używam lokówki, nie wiem, prostownicy, ale moje włosy po prostu one jak dostaną gorąco, to one się od razu układają, a jak nie dostaną gorąco, to są takie, o właśnie, no coś takiego. No może komuś to się podoba, mi się nie podoba, więc staram się je podkręcić. Wtedy mam spokój do następnego mycia, czyli za tydzień. Tak to u mnie przynajmniej wygląda. To one, tak jak mówię, lekko się kręcą, w ogóle są takie podatne. Także biorę lokóweczkę. Ja mam jakąś taką najprostszą, kupiłam w Carrefourze chyba. Firma Sencor. Ale sprawdza mi się także. I nie dzielę partię włosów od góry, tak jak robią. Nie, nie, nie. Ja to robię zupełnie inaczej, czyli wydzieram sobie pasmo. Takie zależy, ja wolę grubsze niż cieńsze, bo ja wolę mieć wtedy grubsze loki i robię tak. Łapię tu i zawijam.
Trzymam za to, ściągam w dół i znowu zawijam. Niektórzy robią tak, że trzymają te końcóweczki i wtedy te końcówki są proste. Mi się to nie podoba, muszę podtrzymać troszkę, to mi się za chwilę zakręcą. Następne pasmo. Można cieńsze pasma robić, ale ja wolę robić grubsze, bo ja nie chcę mieć takich loczków, tylko chcę mieć takie loki bardziej. Ja robię tak, żeby ta końcóweczka sama, żeby ona schowała się pod tą klapką, żeby ona się też zakręciła. I teraz te loki już rozburzam. Kiedyś przypinałam, jak widzieliście, moje włosy, bo wtedy mi się bardziej utrwalały te loki, a teraz już nie muszę. Ten sposób jest dobry. A w ogóle jest to sposób kręcenia włosów Tracy z, z takiego programu, było to, pamiętam już ile lat temu, Plotkarz z New Jersey. To było o takich fryzjerkach, wizażystkach, które pracowały w salonie, tam całe perypetie ich były. I one właśnie na jednym z kanałów na YouTubie widziałam, jak kręci właśnie Tracy te swoje włosy i ona pokazywała ten sposób i to dużo osób już tak kręci. Ale to był chyba od niej wyszło właśnie, ona miała bardzo długie włosy. Zresztą one używały dopinek różnego, różnej maści, także ja też mam dopinki, mam dwa rodzaje. Później Wam pokażę. Jedne mam długie włosy kręcone i to jest na czterech chyba tych klamerkach, a to jest jedna taka przypinka. Oba te dopinki kupiłam na AliExpress. Włosy syntetyczne i drugie kupiłam już na klamerkach, ale tam ileś tych pasm jest. Te drugie to są proste włosy, one są bardzo ciężkie. Nigdy bym w życiu nie, nie nosiła dopinek do pracy. Nie, nie, no chyba żebym miała bardzo rzadkie, to, to może wtedy, ale ja ogólnie mam włosy gęste. Dopinki kupiłam tylko po to, żeby właśnie urozmaicić trochę swoje filmiki. <laughs> No i oczywiście tak cały czas kręcę. Później pokażę Wam, jak robię swoją grzywkę. Tu też muszę trochę podkręcić, bo nie lubię, jak mi to tak stoi zawsze. <laughs> Teraz pora na grzywkę i robię dokładnie tak samo. Ja jest coraz dłuższa ta moja grzywka, nie obcinam ją. Nie może mi lecieć do oczu, więc staram się ją podkręcić. Podkręcam ją tak na ukos. Teraz muszę ją podtrzymać troszkę. To mniej więcej coś takiego. I teraz tak, można w zależności od tego, ile będziemy trzymać, czy włosy na lokówce, to taki będzie skręt, będzie albo mocniejszy, albo słabszy. Ja mam taki średni, myślę, że nie mam aż za mocnego, dlatego że jednak te pasma brałam szerokie. Tu jeszcze trochę mi muszę wystygnąć te moje włosy. One nie są aż za bardzo skręcone. Oczywiście są dużo krótsze niż miałam przed nakręceniem, ale myślę, że może być. To są takie fale a la retro, coś w tym stylu. No i teraz grzywkę mogę już przeczesać. O właśnie. I tak się prezentuje. Staram się tu jeszcze podnieść sobie troszkę te moje włosy z tyłu. Najlepiej przeczesać je palcami, to wtedy one właśnie tak ładny pokazuje się skręt. To jest taki trik też na wybiegach mody, no właśnie, że palcami przeczesują. No, odwrócę się, żeby wam pokazać tył.
A teraz chciałam Wam jeszcze pokazać te moje dopinki. Jedne to jest coś takiego, to są takie długie, <laughs> kręcone włosy. Ja je wzięłam dlatego, że one się bardzo plączą, no bo to są włosy syntetyczne. Ale kolor mam idealny, bardzo mi się podoba. One tutaj są na takich napięciu klamerkach. I to jest tylko jedno pasmo takie, no ale tych włosów jest bardzo dużo, one są ciężkie. Ja je na różne sposoby przypinam, a później na przykład wiążę w, czy w kucyk. No, dzisiaj chyba sobie przypnę właśnie. Tym bardziej, że jak mam swoje pokręcone, to one się tak właśnie mieszają między sobą i ich nie widać w ogóle. A drugie, zaraz Wam pokażę, dostałam w takiej torebce, bardzo ładnie zapakowane. Zaplotłam je w warkocz, ponieważ bardzo się plącze. Zobaczcie, jakie długie. Ten warkocz jest bardzo długi. I to są włosy proste. I mają tyle, zobaczcie, klamerek. Tu są na przykład dwa po dwa, trzy po trzy. Także dużo jest tych klamerek. Ja je rozpuszczę. Są grube te włosy. Czytałam różne opinie. Jedni pisali, że strasznie wypadają. U mnie nic nie wypadło. No chyba, że jak rozczesuję, no bo jak je ostatnio opinałam też, to mi się trochę zaplątały, no to jak rozczesywałam, to tam, ale naprawdę bardzo mało. Ale są naprawdę takie ładne, gładkie są. Zobaczcie. I też w takim kolorze moich włosów. Nie ma różnicy za bardzo. Niby się wydaje, że ich jest mało, ale on jest bardzo dużo. Zobaczcie, jakie to są włosy. To są naprawdę tak genialne zrobione i one są w dotyku jak, jak ludzkie, naprawdę. Prawie identyko. Ja nie czuję różnicy między moimi włosami a tymi. Z tymi drugimi to już jest trochę inaczej. Tu już bardziej czuję, że są syntetyczne. Ale to jest rewelacja, naprawdę. No piękne. Jest ich bardzo dużo, dużo, także jak zaplotłam warkocz, to naprawdę on jest taki gruby ten warkocz. I one są jeszcze tak fajnie ścięte, te końcówki, że nie są takie proste, jak, tylko właśnie są tak jak ludzkie. Są tak nierówno właśnie, takie postrzępione na końcach. Bardzo mi się spodobały. Za to zapłaciłam chyba trzydzieści pięć złotych. No, z darmową przesyłką. To się nazywa kolor latte. One były przypięte właśnie tutaj do, do, takiego, do takiego czegoś. To były takimi, takimi haczykami do... jak kable się nie przypina. Tu dostałam jeszcze zapasowe, także bardzo ładnie były zapakowane, naprawdę. No byłam pod ogromnym wrażeniem i, i bardzo szybko dostałam w ogóle tą przesyłkę. Także to tyle, moi drodzy. Do miłego! Pa!